Cześć wszystkim, witajcie kochani na moim kanale. Bardzo dziękuję za oglądanie moich poprzednich hauli lumpeksowych. Oczywiście na początku zachęcam do subskrybowania mojego kanału, do łapek w górę, do śledzenia mojego Instagrama, gdzie link zobaczycie w opisie filmu. Dzisiaj przychodzę z nową, super piękną dawką ślicznych lumpeksowych perełek. Mam nadzieję, że Wam się spodobają i będzie Wam się miło oglądać i zainspirujecie się moimi nowymi stylizacjami, które Wam chcę pokazać. Więc już nie przedłużam i zapraszam do oglądania mojego nowego filmu. Zapraszam! Na pierwszy rzut idzie taka śliczna, elegancka, czarna bluzka z ślicznymi, bardzo ładnymi, szerokimi rękawami. Bluzka na całej płaszczyźnie, z przodu i z tyłu. Ma śliczne cekiny, które dają naprawdę elegancji. Można ją ubrać na Sylwestra tę bluzkę, do białej spódniczki, do czarnej, naprawdę do czerwonej. Będzie to ślicznie wyglądać. Bluzeczka jest cudna. Firma Peruna. Nie znam, ale może być. Kosztowała mnie 3 zł i oczywiście wyświetli się stylizacja i będziecie mogli zobaczyć, jak prezentuje się w tej cudnej bluzce. Kolejną zdobyczą second-handową jest śliczna bluzeczka żółta w takim naprawdę żółtym, pięknym kolorze, który dosłownie kojarzy się z pięknym latem. Do ślicznych białych spodenek będzie bardzo ładnie wyglądać. Z tyłu prezentuje się tak, jest takie rozcięcie, które naprawdę daje bluzce lekkości, takiej dziewczęcości. Naprawdę bluzeczka jest niesamowita. Jest taka ala koroniasta, <laughs> ala koronkowa, a taka właśnie ażurkowa. Naprawdę. No jest po prostu śliczna. Jest to firma Next w rozmiarze 10. Na mnie jest dobra. Jeszcze z tyłu tutaj są takie guziczki, zapinane jest na 3 guziczki. Fajna, leciutka bluzeczka, jak już wspomniałam, do właśnie białych spodenek czy do jakiejś żółtej super spódniczki. Będzie to pięknie wyglądać. Oczywiście wyświetli się stylizacja i będziecie mogli zobaczyć, jak prezentuje się w tej bluzce. Następną bluzką, taką naprawdę już mocno kolorową, taką czadową, jest taka bluzeczka z firmy Chris w rozmiarze SM, ale na mnie jest dobra, bo się bardzo mocno rozciąga. Na sobie ma takie fajne kamyczki, na tych właśnie takich kwadracikach, jakichś takich rąbach, jak to nie wiem jak to nazwać, takich pleksach. Naprawdę fajnie to wygląda. Kolorystyka jest czarna, kolorowe właśnie takie te, niech będą kwadraciki. Śliczna. Bardzo ładnie wygląda do czerwonej spódniczki. Już taką stylizację dodawałam na Instagramie i to naprawdę bardzo ładnie wygląda. Z tyłu jest taka sama, bez tych koralików. Z tyłu są tylko te koraliki, które naprawdę dają takiego charakteru bluzce. Bluzka jest z długim rękawem.
Taki normalny dekolt tutaj. No i kosztowała mnie tylko 3 zł, więc tylko śmigać i chodzić po prostu elegancko. Można ubrać. Taka niby zwykła, ale robi wrażenie, naprawdę z daleka ją widać. Oczywiście wyświetli się stylizacja i będziecie mogli zobaczyć, jak wygląda w tej bluzeczce. I na koniec taka delikatna, biała, koronkowa, śliczna bluzka z firmy River Island w rozmiarze 10. Z tyłu prezentuje się tak. Jest koronkowa, przezroczysta, ślicznie zakończenia ma tutaj na całej długości, na dole koronkowe. Jest tu też zapinana jest na guziczki maciupkie. Bardzo ładna, taka letnia, letnia właśnie stylizacja, można z niej stworzyć. Do tej spódniczki nawet będzie idealnie pasować. Kosztowała mnie tylko 4 zł, więc oczywiście wyświetli się stylizacja i będziecie mogły zobaczyć, jak prezentuje się w tej bluzce. I oczywiście na sobie też mam z second handu stylizację. Jest to taki top a la gorset i do tego spódniczka piękna i całość prezentuje się tak. Coś takiego. I dziękuję bardzo za uwagę, to już koniec i zapraszam na moje kolejne haule lumpeksowe. Dziękuję serdecznie za uwagę. Cześć!